Dzień dobry Państwu, z tej strony Bartosz Przybysz, ze mną obecny jest kolega Dział Doradztwa Podatkowego.
Bartosz Burski.
Podczas dzisiejszego szkolenia chcielibyśmy Państwu przedstawić zagadnienie związane z rozliczeniem najmu prywatnego. I mogłoby się wydawać, że rozliczenie jest dość proste. W wyniku nowoładowych zmian mamy tylko jedną dostępną formę opodatkowania. To jest ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Do 100 tysięcy złotych przychodu płacimy 8,5% podatek, natomiast powyżej tej kwoty płacimy 12,5%. Niemniej w praktyce nadal pojawiają się wątpliwości.
Tak, pierwszą wątpliwością, która w zasadzie pojawia się na tym gruncie, jest kwestia zakwalifikowania przychodu z tytułu najmu do odpowiedniego źródła. No i w pierwszej kolejności możemy zaliczyć taki najem do źródła, jakim jest działalność gospodarcza. Z drugiej strony może być to najem właśnie w ramach tak zwanego najmu prywatnego. No i swego czasu istniały na tym gruncie pewne rozbieżności, były pewne niejasności co do tego, do którego z tych źródeł zakwalifikować dany najem. Istniały różne warianty klasyfikacji, chociażby poprzez ilość nieruchomości czy zorganizowanie takiego najmu. Natomiast wątpliwości te zostały rozwiane poprzez podjęcie uchwały przez Naczelny Sąd Administracyjny z 24 maja 2021 roku. No i takim głównym założeniem tej uchwały było to, że tak naprawdę jeżeli tutaj taka nieruchomość nie jest w majątku działalności gospodarczej, no to taki podatnik ma względną dowolność, do jakiego z tych dwóch źródeł zakwalifikować tenże najem.
Tak, i tutaj można powiedzieć, że to tak reasumując, wszystko zależy od decyzji podatnika, czy wprowadzi dany składnik majątkowy do działalności gospodarczej, do ewidencji środków trwałych, czy pozostawi to w majątku prywatnym i będzie mógł wtedy rozliczać to w ramach najmu prywatnego. Niemniej nadal pojawiają się wątpliwości w zakresie usług zakwaterowania, czyli najmu krótkoterminowego. Czy również wpływy z tego tytułu mogą być objęte tym zryczałtowanym podatkiem. I tutaj organy w wydawanych interpretacjach jako kryterium różnicujące wskazują świadczenie dodatkowych usług obok samego udostępnienia danego składnika majątku, mieszkania. I jeżeli my obok samego udostępnienia lokalu, budynku oferujemy całodobową recepcję, ochronę, parking, wymiana pościeli, ręczników, czy ewentualnie możliwość zamówienia jakichś posiłków, to w takiej sytuacji my nie możemy przypisać tego typu wpływów do najmu prywatnego. Powinniśmy pod to założyć działalność gospodarczą. Więc jeżeli my takich dodatkowych usług nie świadczymy, to pomimo tego, że najem będzie miał charakter krótkoterminowy, nadal będzie mógł być rozliczony w ramach najmu prywatnego.
Kolejna wątpliwość w zakresie rozliczania najmu jest kwestia momentu powstania przychodu.
Tutaj, jeśli chodzi o moment powstania przychodów z tytułu najmu, powstaje on w momencie otrzymania zapłaty. I w praktyce może to się wiązać z pewnymi rozbieżnościami w kwestii takiego rozliczenia, ponieważ jeżeli ustalimy w ramach umowy, że taka zapłata powstanie z tytułu takiego najmu za dany miesiąc będzie przysługiwała w miesiącu kolejnym, no to moment powstania przychodu jest ten miesiąc kolejny, a nie miesiąc, którego dotyczy sam najem. Więc tak na przykład, jeżeli tutaj taki najem dotyczy miesiąca grudnia, a my otrzymaliśmy zapłatę załóżmy 10 stycznia, no to ten przychód z tytułu najmu powstanie nie w grudniu, lecz w styczniu i dlatego też w styczniu należy taki przychód rozpoznać.
I pojawiają się też wątpliwości, w jakiej kwocie powinniśmy rozpoznać przychód z tytułu najmu mieszkania czy innego składnika majątkowego. Ponieważ najczęściej w umowie wskazuje się, że obok regularnego czynszu, czyli wynagrodzenia właściciela mieszkania, również tutaj najemca musi uiścić kwotę ewentualnych opłat eksploatacyjnych za media typu prąd, woda, internet, wywóz śmieci, opłaty do wspólnoty lub spółdzielni. No i tutaj mogłoby się wydawać, że w sumie sytuacja powinna być niekorzystna dla wynajmujących z tego względu, że cała kwota czynszu wraz ze zwrotem tych opłat eksploatacyjnych powinna być potraktowana jako przychód, no bo rozliczamy się ryczałtem, nie mamy możliwości uwzględnienia kosztów uzyskania przychodu. Niemniej organy interpretacyjne dopuszczają wyłączenie spod przychodów, które podlegają opodatkowaniu, zwrotów za wydatki eksploatacyjne, jeżeli wynika to wprost z postanowień umownych. I tutaj mamy możliwe dwa warianty. Pierwsze, że sam najemca będzie takie opłaty uiszczał do stosownych dostawców mediów lub do wspólnoty lub spółdzielni mieszkaniowej, albo wynajmujący będzie pełnił rolę pośrednika, czyli pobierze tą kwotę od najemcy i później sam technicznie tą kwotę zapłaci do dostawców wspólnoty lub spółdzielni. W takiej sytuacji wynajmujący nie musi jako przychód podatkowy rozpoznawać tej kwoty zwrotu, więc warto w tym wypadku zadbać o odpowiednie postanowienia umowy, bo możemy zaoszczędzić nieco na podatkach.
Kolejna wątpliwość pojawia się w sytuacji, kiedy osoby, które wynajmują dany lokal mieszkalny, korzystają z usług pośrednika w celu nabywania najemców. W takiej sytuacji to, na co warto zwrócić uwagę, jest kwestia tego, że naszym przychodem nie jest wyłącznie kwota, którą otrzymaliśmy bezpośrednio od tego pośrednika za dany najem, ale również kwota prowizji, którą pobrał taki pośrednik. Tak więc jeżeli mamy taką sytuację na przykład, gdzie otrzymaliśmy z tytułu najmu 1000 zł, natomiast pośrednik pobrał oprócz tego jeszcze kwotę 200 zł załóżmy, to w takiej sytuacji nasz przychód nie wynosi 1000 zł, natomiast 1200 zł. Podatek z tytułu najmu jest podatkiem zryczałtowanym i w takiej sytuacji nie mamy możliwości pomniejszenia naszej podstawy opodatkowania o poniesione koszty, a niewątpliwie prowizja, którą pobrał tutaj pośrednik, stanowi dla nas taki koszt.
W umowach najmu często przewiduje się różnej maści zabezpieczenia należności, które ma otrzymać wynajmujący od najemcy. I takim najczęstszym przypadkiem jest kaucja, czyli przelanie pewnej kwoty środków pieniężnych przez najemcę do wynajmującego tytułem płatności za przyszłe okresy rozliczeniowe, ewentualnie wyrównanie potencjalnych szkód, które mogłyby powstać w trakcie okresu wynajmu. I powstaje pytanie, jak taką kwotę przelaną tytułem kaucji należy potraktować na gruncie podatku dochodowego. I w większości przypadków kaucja ma co do zasady charakter zwrotny, czyli jeżeli nie wystąpią przypadki wskazane w umowie, po zakończeniu okresu najmu wynajmujący musi najemcy tą kaucję zwrócić. No niemniej mogą też pojawić się sytuacje, kiedy ta kaucja będzie w całości lub w części zatrzymana. Więc jeżeli my wpłacamy kwotę tytułem kaucji, to ona w tym momencie nie ma charakteru definitywnego, to znaczy nie jest realnym przysporzeniem po stronie wynajmującego, ponieważ on ma obowiązek zwrotu do momentu jego zatrzymania, czyli stwierdzenia okoliczności wskazanych w umowie, które uprawniają do tego wynajmującego. I przychód nam powstanie dopiero w momencie, kiedy ta kaucja będzie zatrzymana. I w ten moment będzie istotny na gruncie podatkowym jako rozpoznanie przychodu. I powstaje pytanie, do jakiego źródła należałoby taką zatrzymaną kaucję przypisać. Tutaj organy podatkowe twierdzą, że kaucja jest tak mocno związana z samą umową najmu, że powinna być rozliczona w ten sam sposób. Czyli jeżeli wynajmujemy dane mieszkanie w ramach najmu prywatnego i w związku z tą umową zatrzymujemy kaucję, no to również w ten sam sposób powinniśmy opodatkować kwotę, którą zatrzymaliśmy z tej kaucji. Aczkolwiek ja jestem w stanie sobie wyobrazić też sytuację, kiedy ta kaucja mogłaby być nieopodatkowana. Przykładowo, jeżeli kaucja byłaby przeznaczona na opłaty eksploatacyjne, które zgodnie z umową zobowiązany jest ponosić najemca. W takiej sytuacji miałaby zastosowanie zasada omówiona wcześniej, że zwrot wydatków eksploatacyjnych nie podlega opodatkowaniu. Obok kaucji w umowach najmu przewiduje się też również kary umowne za wcześniejsze rozwiązanie umowy. I tutaj też są wątpliwości, kiedy powstanie przychód, no i do jakiego źródła należy go przypisać. No jeżeli chodzi o sam moment powstania przychodu, no to tutaj liczy się kwestia, kiedy ta kara umowna została zapłacona, wtedy odpowiednio wynajmujący musi rozpoznać przychód. Natomiast jeżeli chodzi o przypisanie do źródła przychodów, sytuacja tu jest troszkę bardziej skomplikowana niż w przypadku kaucji.
Ponieważ kara umowna nie jest przeznaczona na poczet ewentualnie przyszłych płatności, ewentualnie uregulowania opłat za media, tylko jest niejako takim substytutem odszkodowania. No w związku z tym w orzecznictwie sądów administracyjnych pojawiają się rozbieżności w tym zakresie. Pierwszy pogląd stanowi o tym, że bierzemy pod uwagę umowę, z której wynika dana kara umowna. No jeżeli kara umowna wynika z umowy najmu, to również odszkodowanie wypłacone też z tego tytułu powinno być zakwalifikowane do źródła, jakim jest najem prywatny. Natomiast też jest spotykany drugi pogląd, który twierdzi, że powinniśmy spojrzeć bardziej na faktyczne pochodzenie tych środków. No i te środki nie pochodzą z czynszu, z tytułu najmu, z korzystania z nieruchomości, tylko z naruszenia konkretnych postanowień umowy. No w związku z tym powinno być to przypisane do innych źródeł przychodu, które już nie są rozliczane ryczałtem, tylko na zasadach ogólnych, czyli na skali podatkowej. Tutaj nie ma jednolitej linii orzeczniczej, więc trzeba zwrócić szczególną uwagę na tego typu wpływu w prowadzonym najmie.
Kolejnym istotnym zagadnieniem, jeśli chodzi o najem prywatny, jest sytuacja, kiedy dana nieruchomość ma kilku współwłaścicieli. W takiej sytuacji, jeżeli chodzi o zawieranie takiej umowy, możemy wyznaczyć jednego z takich właścicieli, który będzie uprawniony do zawarcia tejże umowy. Nie zmienia to jednak faktu, że na gruncie podatkowym każdy z tych współwłaścicieli będzie podlegał opodatkowaniu i będzie musiał rozpoznać przychód z tego tytułu. Może być jednak sytuacja, w której to inni współwłaściciele zrzekną się takiego prawa do pobierania pożytków z takiego tytułu najmu. Niemniej jednak po ich stronie może powstać z tego tytułu przychód z nieodpłatnych świadczeń. Nie powstanie w tym przypadku przychód z nieopłatnych świadczeń w sytuacji, kiedy współwłaściciele takiej nieruchomości są dla siebie osobami z pierwszej bądź drugiej grupy podatkowej, czyli są ze sobą spokrewnieni. Jeszcze inaczej wygląda sytuacja w przypadku, kiedy dana nieruchomość jest w majątku wspólnym małżonków. W takiej sytuacji małżonkowie mogą ustalić, że tylko jeden z danych małżonków będzie rozpoznał przychód z tytułu takiego najmu. Małżonkowie w celu właśnie takiego ustalenia są zobligowani do tego, aby złożyć do Urzędu Skarbowego odpowiednie oświadczenie do 20 dnia miesiąca następującego po miesiącu, w którym powstał pierwszy przychód z tytułu takiego najmu. Jakie to rodzi skutki podatkowe? W takiej sytuacji ten małżonek, który korzysta z tego najmu, będzie miał podwojoną tą kwotę, o której mówiliśmy wcześniej, czyli ta stawka 8,5% będzie stosowana do wysokości 200 tysięcy przychodu, natomiast od nadwyżki od tej kwoty zapłaci podatek w wysokości 12,5%.
Jeszcze inaczej wygląda sytuacja, załóżmy, kiedy właśnie małżonkowie mają jakąś nieruchomość w swoim majątku wspólnym, natomiast jeden z małżonków posiada jeszcze nieruchomość w majątku osobistym. Wówczas należy zwrócić uwagę, że ta nieruchomość będąca w majątku osobistym jednego z małżonków będzie rozliczana na tych zasadach klasycznych, standardowych, o których mówiliśmy wcześniej, czyli ten przychód do 100 tysięcy będzie opodatkowany w wysokości 8,5% podatkiem, natomiast od nadwyżki od tej kwoty zapłaci 12,5% podatek.
W szkoleniu skupiliśmy się na zagadnieniach dotyczących rozliczenia podatku dochodowego. Natomiast kwestie wątpliwe dotyczą też innych podatków, w szczególności podatku od towarów i usług. Pomimo że w zakresie najmu prywatnego nie musimy rejestrować się w CEIDG, to stanowi to i tak działalność gospodarczą na gruncie VAT i w związku z tym w niektórych sytuacjach może powstać obowiązek doliczenia kwoty podatku do czynszu. Niemniej w tym zakresie odsyłamy do nagrania naszego kolegi Dawida Apryla, link w opisie. To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do zadawania pytań i do usłyszenia.